Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj vloga zaczynamy trochę inaczej, bo od spraw technicznych, yy, bo jutro wyjeżdżamy z miejscowości, w której stoimy już siedem dni. Yy, I dzisiaj od rana zrobiliśmy, zobaczcie co! Znowu zrobiliśmy pierniki. Zostało nam trochę przyprawy do piernika, więc stwierdziliśmy, że robimy. No tak, i w związku z tym, że no my pierniki robimy na gazie, no i tego gazu dużo schodzi, no bo to nie jest jedyna, jedyna miseczka z piernikami, która nam została.
Święta po raz drugi.
I będziemy ruszać dalej, więc stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy tutaj w tej miejscowości i tu można napełnić gaz, to go napełnimy, bo napełnienie gazu tu wygląda zupełnie inaczej. Nie ma tu stacji L P G, tak jak w Europie. Można kupić takie te zwykłe, wiecie, butle, tak, na wymianę, ale wiemy też, że ludzie dopełniają zwykłe.
Nie wymianę tylko, nie?
My mamy ten nasz gazbank, więc zaraz Sebastian będzie mm, odkręcał i mam nadzieję, że ostatecznie pan nam dopełni ten gaz i będziemy mieli znowu na fulla.
No odłączą. No czytaliśmy, że innym kamperowcom udaje się tutaj robić, a jest to miejscowość typowo kamperowa, jak wiecie, bo stoi tu pełno samochodów.
Dobra, to ja ci otwieram wszystko
Więc liczymy na to, że uda się to zrobić.
i działaj.
Dobra. Cona gotowa do tankowania. A Julita robi szybkie porządki, jeszcze wymiatamy brudy.
Bo przez to, że jesteśmy właśnie z tym takim piasko-kamiuszczkami tutaj, to cały czas mamy tutaj brud.
No i wnosi się tego pełno na butach.
Strasznie dużo. Ten przygotował wszystko i właśnie u nas fajnie w tej butli widać, Sebastian, rusz.
No jest ruszona i tu się rusza poziom.
Rusz tam? O, widzicie? Poziom y, się rusza, więc widać faktycznie, ile mamy tutaj gazu.
Generalnie jak napełnialiśmy do pełna, to było tyle. Przez miesiąc zużyliśmy więcej połowę butli.
No myślę, że dzisiaj dużo na pierniki, te pięć godzin gazu.
Tak. Więc, ale jak dopełnimy do, do pełna, to na te dwa pozostałe miesiące powinno nam starczyć. A nie wiemy, czy będą inne takie okazje jak tutaj, żeby ją dotankować.
Widzicie, jak nam się rusza?
Więc korzystamy po prostu, póki jest taka szansa.
Tak. Obczailiśmy właśnie sklep. To chyba jest właśnie ten sklep i Sebastian idzie zobaczyć, czy ze zdjęciem, czy faktycznie pan nam tą butlę dopełni, a jeśli tak, no to zaraz będziemy ją przenosić. Butlę tutaj, jak widzicie, mamy zabezpieczoną jeszcze od dołu i się udało.
Pasem takim specjalnym.
Tak, żeby nam nie latała.
Jeszcze zakręcę może.
Pan będzie nam chyba tak trochę nielegalnie dolewał, co?
Nie wiem, czy nielegalnie. Tutaj to jest, myślę, takie dosyć popularne.
Ale znał nasz gazbank, w sensie, czyli...
<laughs>
Mm,
Powiedział, że taka butla jest ok.
A nie musimy tego francuskiej końcówki mieć?
Tyle, że musimy dolać... Chyba nie.
Tak?
Chyba nie, pokazałem mu zdjęcie.
Bo...
Wydaje mi się jedynie, że on musi zużyć całą swoją butlę dwunastolitrową, więc tyle, co się zmieści, ta, ta mniejsza.
Czyli tą małą będzie, tak? Tak, bo my do, tak, do, do połówki dorobimy, więc chyba tą taką małą będziemy rzucać.
Nasza ma około tam dwadzieścia litrów wchodzi, to jest jednocyfrowe.
No to zamykaj i idziemy.
Nie. A, no.
Klik. Przy okazji, jak Sebastian czeka w kolejce, to pokażę wam tutaj sklepik. Tu są takie butle z gazem duże, małe, ale pan też ma różne rzeczy. Tutaj jest pszenica, jakaś żyto, ale też ma normalny sklepik z jajkami, z jedzeniem. Wszystko, co chcemy. A porozumiewamy się za pomocą tłumacza Google'a. Pan nam po arabsku, a Sebastian czyta. Co to pan napisał?
Jeśli nie chcesz tankować, to wpuszczę całą torbę.
No jeszcze pytanie o cenę.
كم يساوي؟ أه،
Mhm.
No i chyba się uda, ale będzie jedna zmiana, bo pan nam nie dotankuje, tylko wyleje całość i zatankuje od zera. Koszt siedemdziesiąt pięć dirhamów, czyli siedem i pół euro.
Tak, jakieś siedem i pół euro. No tak na szybko razy cztery, jakieś tam.
Więc tak chyba spoko cena.
Tyle, co byśmy tankowali na stacji L P G w Hiszpanii, nawet było nieco drożej, bo za litr, chociaż nigdy nie wiem, czy to za litr, czy za kilogram. Nie, za litr jest jeden euro około.
Tak, tak. Więc idziemy.
Więc tutaj nawet wyjdzie taniej, można powiedzieć.
Właśnie usiedliśmy sobie i zamawiamy obiad. W menu bardzo proste i tak dalej. Czekamy najpierw na herbatę. Zresztą w ogóle pan powiedział, że herbatę dostajemy gratis, bo tutaj jest taka berberska gościnność, że najpierw zaczynamy za darmo od herbaty. I dał mi, uwaga, paragon do wypełnienia, w sensie i zamówienie, bo powiedział, że jak to powiedział, że wyglądam...
Bardzo ciekawe rozwiązanie. Znaczy listę zamówienia, tak. Wyglądasz na osobę, która dobrze zarządza administracją, więc na pewno świetnie uzupełni taki dokument.
Tak, to ja. <laughs> Więc teraz mam kartkę i wypisuję, co zamawiamy. A zamawiamy sobie takiego szaszłyki z kurczaka i jakąś zupkę marokańską.
Tak. No i zacznijmy od tej herbatki, nie? Którą pan daje. Musisz napisać, a jak jest po francusku, no to piszemy.
Które chcieliśmy? Z kurczaka.
Powiedziałem panu, że Julita była kiedyś księgową, więc na pewno świetnie zrobi swoją robotę. Julita wpisała i zobaczcie, można nawet sobie wpisać swoją cenę, więc zastanawiamy się, czy możemy tutaj wpisać niższą niż menu.
A oto moje dzieło.
No ale nie będziemy tego robić.
Nie no, żartujemy. Tylko zastanawiamy się jeszcze nad zupami, bo mamy zupę marokańską i zupę warzywną.
Zapłacimy cenę fair.
Nie wiemy, która to która.
No to dawaj marokańską.
Więc musimy dopytać.
Przyszła herbatka, ale pan nam zrobił nieco za gorzką, bo tutaj przyzwyczailiśmy się do tego, że ona jest bardzo mocna i trzeba ją trochę osłodzić. Więc Julita miesza jeszcze raz. Nie wiem, czy poczekałaś wystarczająco długo, żeby cukier się zmieszał. <laughs> Więc zrób to jeszcze pewnie kilka razy i powinno być ok. Jesteśmy już jak tacy lokalsi tutaj z tą herbatą. Coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej.
O nie, coś tu cieknie.
Ups. Jednak nie jesteśmy jak lokalsi.
Coś czajniczek chyba gdzieś bokiem idzie.
Wylewać się bokiem, tak. Wylewać się bokiem jest za pełne chyba.
Może tak zrobię.
Mhm. Teraz lepiej.
I zobaczcie tu, ile tej mięty. Zielona herbata i mięta.
No, mięty naprawdę nie żałuję.
Więc jeszcze raz do środka i mieszamy. Nie potrzeba łyżeczki. Przyszły nasze dwa dania. Trochę się nie spodziewaliśmy, że tego będzie tak dużo. Tutaj mamy właśnie te szaszłyki i <laughs> uwaga, są frytki, a do tego jest jeszcze ryż.
Ryż.
I jeszcze jest jakaś, nie wiem, sałatka, nie wiem, co to jest. Sałatka?
Może to jest ta marokańska pomidorowa.
No. Sałatka, a ja mam zupkę i ta zupka marokańska to okazała się zupką harirą, ale pierwszy raz dostałam jajko i teraz uwaga, nie wiem, czy mam je wrzucić całe, czy mam je sobie pokroić, czy mam je podjadać, ale bardzo dobrze, że przyszły z tymi mm, daktylami, bo zupa jest sama w sobie dość mdła, tak jak już ją jedliśmy, ale sprawdzę jeszcze.
Już wiemy, że są dobre. Ale wydaje mi się, że jest na ciepło bardzo. Ostatnio dostaliśmy na zimno.
Bardzo, bardzo taka sama, w sensie mdła nic, ale te, ciepła.
Ale jest ciepło czy zimno?
Ale te daktylki robią robotę.
A, no to lepiej.
No i oczywiście chlebek, więc zajadamy.
No okej. Chlebek. No to zajadamy.
Byliśmy właśnie w tej restauracji i bardzo mocno polecamy.
O nazwie Agadir.
Yy, mega duże porcje. I w ogóle ja nie lubię pomidorów, a tam była teraz marokańska sałatka na bazie takich trochę, nie wiem, rozgotowanych, przysmażonych pomidorów i, i była przepyszna.
Tak, tak. A po, po drugie my nie lubimy majonezu. A pan zrobił swój majonez, nam tłumaczył i zupełnie smakował inaczej.
Tak, i nie taki nasz polski, ale był takim po prostu lekkim takim sosem.
Mhm. Taki kwaskowy bardziej.
Mega, me, mega dobre, mega dobre było. Bardzo, bardzo polecamy. I w ogóle cenowo totalnie.
Też dużo korzystniej, no i porcje większe.
Zapłaciliśmy za to sześćdziesiąt dirhamów. I w sensie herbata była za darmo, tak jak pan mówił. I w ogóle płacimy, w sensie mówimy mu, że chcemy zapłacić, a pan mówi, że jeśli przyjedziemy tu za rok, to możemy wziąć to na kredyt i zapłacić po prostu za rok.
<laughs> Tak, że to była Berber Hospitality, czyli taka ich gościnność, że możecie zapłacić później, jak będziecie.
Tak, więc no. Więc mały szok. Ale oczywiście zapłaciliśmy, bo raczej za rok tu nie będziemy.
Nie wiadomo.
No i wracamy po naszą butlę z gazem i wracamy jeszcze zahaczając o jedno specjalne miejsce, bo Sebastian wyczaił. W sumie jesteśmy tu, ile, miesiąc już prawie, co?
No w całym Maroko.
No w Maroko. I w końcu Sebastian wyczaił lody. I już tak zanim w tej temperaturze już te lody chodzą od dawna i chodzą, chodzą.
No, no. Tak.
Więc... Yy... Jezu, pan nam coś...
Pan nam tu proponuje, a, yy, i, a zdjęcie.
Zdjęcie.
Yy, I chodziły za nim te lody, lody, więc tutaj wyczailiśmy i będziesz w końcu, w końcu, w końcu.
Nie, że w całym Maroko nie było, tylko w tych wioskach nie ma. No bo w Maroko tam, gdzie były galerie, jeszcze tam, gdzie były duże markety, to pewnie by były.
No tak, w sensie...
Ale szukaliśmy tutaj.
I były, no w Carrefourze były.
Tak. Ale tu w tych, ale tu w tych małych wioseczkach, no to trudno o taką rzecz.
Ale wtedy akurat było zimniej, a teraz ty...
Ale się udało.
I teraz powiedz, jak się cieszysz.
Wow. I nawet marki europejskie jakieś takie.
Patrzcie, Magnumy, KitKaty.
Jest Magnum Oreo.
Ale uwaga, stoisko jest zamknięte i bardzo często takie stoiska są tu pozamykane albo butlami, albo właśnie jakąś drabiną, więc chwilę sobie poczekamy i zaraz coś wybierzemy.
Jak ktoś wychodzi sobie na przerwę, tak. Albo możemy pójść odebrać tą butlę.
Na co masz ochotę?
Ja bym jakiegoś lokalnego zjadł najchętniej w sumie. Chociaż nie wiem, czy tu są.
No to są owocowe chyba, co?
Tu widziałem coś takiego New Top. Możemy zobaczyć jakieś.
A co to jest? A, woda też. Siedzimy pod szkołą i oczywiście jemy lody z Supermax.
Nie, to jest super mak lokalny, no.
A to jest jakiś czekoladowy?
Chyba czekoladowy nawet w środku. Ale wygląda na małego, w sensie tak. Łe, takie tyci tyci. Były magnumy w drugim sklepie, a ten sklep był zamknięty, więc postanowiliśmy coś lokalnego.
No tak. Musieliśmy się cofnąć, bo już Sebastian nie mógł wytrzymać.
Malutki. Ale kosztował pięć dirhamów, czy jakieś dwa złote, nieco więcej.
To smacznego.
No to.
Ja loda nie chciałam, bo wolę y, aktualnie jakieś słone, ale
Ale spróbuj. Chociaż spróbuj, czy taki sam jak w Polsce.
zam.
Dla mnie bez różnicy.
Dobry. Po prostu najedzeni, teraz idziemy na odbiór naszej butli i zobaczymy, czy udało się panu ją napełnić. Jestem ciekawa, co to będzie. A wyglądało to tak. Widzieliście, jak to wyglądało? A butla jest cała mokra od tego gazu, bo po prostu pan ją przelewał, więc yy, trzeba trochę wyczyścić, co? Żeby nam gdzieś tam...
No nie wiem, czy trzeba, ale żeby nie ryzykować, że będziemy wdychać jakieś opary tutaj z tego gazu.
Myślisz, że jakimś mydłem, czy samo?
Ja myślę, że zwykłą wodą, z szmatką po prostu z wodą.
To robimy.
Bardziej była mokra z drugiej strony chyba. O właśnie, tutaj, no. Przetrzemy w razie czego. I zostawimy, myślę, też trochę otwartego wana, żeby sobie to wszystko odparowało, zanim uruchomimy. Nie był to pewnie europejski standard bezpieczeństwa, jak widzieliście, ale ważne, że działa.
A tu faktycznie. No oczywiście, że nie. W sensie myśleliśmy, że oni to pojadą z tym i napełnią gdzieś, a nie, że pan będzie tak sobie przelewał, powiesi na drzewie drugą i...
Taka lokalna metoda.
Ale mówił nam właśnie, w sensie mówił translatorem, że był problem trochę.
Że ciężko wchodziła, nie chciała się napełniać i, i miał z tym problem, trwało to, mówił, trzy razy dłużej niż normalna butla. Więc pewnie była jakaś, nie wiem, niezgodność między butlami.
Tu trochę jest mokre, ale nie wiem, może trochę niech to wyparuje.
Tak, zostawmy po prostu, żeby odparowało i tyle.
A pan jeszcze potem za nami biegł, żeby nam koreczek oddać ten do zakręcania.
Dojechaliśmy na nasze miejsce i uwaga, wyłożyliśmy jeszcze butlę, żeby trochę się wywietrzyło, bo jak przyjechaliśmy, to jeszcze czuliśmy wewnątrz gaz, więc zostawiamy i mamy nadzieję, <laughs> że jak odpalimy, to nie wybuchniemy. Nasz ostatni wieczór tutaj i o właśnie podjeżdża do nas pan i
Ça va? Oui, Madame, ça va?
Jest,
bierzemy sobie
Bonjour.
Wita, wita.
makarony.
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour,
Próbujemy.
Ça va?
Ça va,
ça va, ça va.
Tu vas bien?
ça va bien. Uh,
Oui,
Co pan ma?
yeah, we try macaron.
macaron, regarde.
In...
Regarde, macaron.
A tu?
Okay, how, how much for macaron?
To jest, what, what is this?
soixante dirhams.
To jest different
A to?
Ça, les chaussons, les palmiers.
something, Mhm.
Tomate.
Może to? No to
Mm.
Il y a cake.
wygląda dobrze.
Okay. Uh, uh, how much for for this?
Cake no, cake no.
dix.
This, this.
cinquante dirhams.
Uh, second, okay.
Sekund, trzy, trzy?
Uh, five.
Cztery, nie, pięć.
Se- second five?
cinq.
Uh, five.
A to jest, a to jest,
vingt-cinq.
Tak, on. O, jeszcze nadal nie mieliśmy tego, tak.
a nie, to to jedliśmy już, to, to jedliśmy już.
Ja bym jeszcze makaron spróbował.
Tout.
Okay, so two, two this and
Tout.
Uh-huh.
moment.
Uh, yes, yes. And, and macaron.
Czekajcie, muszę wyciągnąć jakiś talerzyk.
Uh, uh, how much for the macaron?
Euh,
Możesz włożyć tu.
Okay.
ça, soixante dirhams.
Siup.
Et ça, dix.
Um,
soixante-dix.
soixante, just a second, I would, mm, masz kalkulator?
Dobra, musimy sobie tłumaczyć.
Regarde.
Nie, dwa?
soixante-dix pour un Non, il n'y a
Nie.
Jeszcze tu niech pan rzuci, o.
Okej, four. O, okej. Okay. Yeah, I got this.
Będziemy mieli to jeść.
Hmm.
Okay.
Hmm.
Alright.
Hmm.
Okay,
هاتي هاتي تنتغي هاتي سينا ما كنت غالي.
Mm.
okay, for every
Musimy wam powiedzieć, że ten pan to drogi interes, w sensie dobry interes robi. Za to wszystko, czyli te cztery makarony, które on nazywa i jakieś ciastko francuskie zapłaciliśmy trzydzieści cztery, czyli ponad trzy i pół euro, czyli piętnaście złotych.
trzydzieści cztery dirhamy. No jakieś dwanaście, no piętnaście złotych. Nie wiem, w Polsce czy w cukierni też tyle zapłacisz pewnie.
A to jest jakieś kokosowe. No zobaczymy.
Ja myślę, że to jego żona wypieka i to jest pierwsza.
Ale Sebastian bardzo chciał jeszcze na koniec z panem sobie porozmawiać, bo zawsze od niego coś tam bierzemy, więc
Jesteśmy tu już chyba ostatni dzień, więc...
za samo doświadczenie płaciliśmy.
Dokładnie.
Sebastian już zajada, jak wrażenia?
No zaczynam żałować, że nie spróbowaliśmy tego makaronu na początku, bo są przepyszne dosłownie.
Zobaczcie, taka kokosanka.
A no byliśmy tu tyle dni, próbowaliśmy innych, od innych tam dzieci i wszystkich tam tych słodyczy, a od pana makaron, który wykrzykiwał makaron.
No, braliśmy tylko chleb, co?
Tak, zawsze braliśmy od niego chleb albo jakąś tam bułkę albo coś, a te makarony są pyszne.
A przy okazji jeszcze pokażę wam właśnie inne jeszcze takie dodatkowe, my nazwaliśmy to chruścikami, chociaż potem powiem wam, jak one się nazywają, w sensie napiszę. I one to są takie ale nasze chruściki z ciasta, tylko właśnie zatoczone w miodzie, są mega słodkie i ogólnie tak jak daktyle podawane są właśnie do tych takich trochę jałowych zup.
Ale bardzo słodkie, no. Zup. Mhm.
Ale myślę, że wtedy bardzo dobrze smakują.
Ale makaron pycha. Mm.
No to ja też spróbuję od Sebastiana, chociaż naprawdę już dzisiaj po tych piernikach nie mam ochoty na słodkie.
Nie wiem, co ty w tym widzisz. No, takie po prostu ko- taka kokosanka.
Jest pyszna, nie wiem, ja w Polsce jakoś takich rzeczy nie jem.
O matko, jaka, jaka słodka.
To dobre jest.
Muszę kiedyś przygotować tobie.
Nie słuchajcie, i bardzo dobre jest.
Bo ty nie wiesz, co to jest.
Jest naprawdę bardzo dobre.
No ale za słodka. A po tej ilości cukru, bo były pierniki, były lody, były herbata marokańska, były <laughs> kokosanki, po zbyt dużej ilości cukru, czas jeszcze przed kolacją na krótki spacer.
Trochę kalorii weszło.
Boże, i jak to jest pięknie, zobaczcie. Postaram się jeszcze dla Was trochę tutaj przybliżyć, bo właśnie idziemy tutaj wśród takich namiotów, pewnie tych Berberów, o których muszę Wam w końcu chyba w kolejnym odcinku już po- powiedzieć dokładniej. Też musimy się trochę więcej o nich dowiedzieć, więc poczytamy i damy Wam znać.
Wspominamy, wspominamy, ale nie wyjaśnić.
I właśnie tutaj ludzie normalnie żyją, o, na przykład, no, no takie na, no tak,
To już nawet nie jest wioska, tylko jakieś takie nomadzi, jacyś tacy żyjący tymczasowych jakichś takich namiotach.
w szałasach, namiotach. I normalnie tutaj dzieci się bawią, pranie jest wywieszone.
Przy drzewach po prostu. Jak coś jadła jakaś rodzinka przy, nie wiem, przy ognisku.
Tak, ale ogólnie są takie namioty materiałowe zrobione chyba, co?
No, bez domu nad głową.
Albo z jakiejś takiej folii. Tak, te same namioty.
Bez, bez dachu nad głową, w sensie jest tylko namiot.
Więc my tam na kempingu, a dosłownie tu pięć minut.
Taki kontrast. Tam bogaci Europejczycy w kamperach, a tutaj totalnie inny świat.
I nie, nie boimy się tutaj chodzić. Ci ludzie w ogóle nawet nas nie zaczepiają. Oni sobie siedzą, powiedzmy tak jakby biesiadują, jedzą, jedzą obiady.
Niektórzy z nich coś sprzedają, chociaż nie wiemy, czy to są ci, którzy przychodzą z miasta, czy tutaj.
Ale ta, tak, czasem przychodzą do nas, właśnie do wana przychodziły jakieś panie z naleśnikami, chociaż trudno je właśnie rozróżnić między takimi, no właśnie, zwykłymi mieszkankami.
Widać tacy od tych z miasta. One są też normalnie ubrane. Nie widać, że to są, nie wiem, to są ludzie spoza miasta.
No tak, wiecie, bo one są ubrane w te czarne suknie i...
Tak, ale wiesz, widać, nie widać różnicy w materiałach.
Tak.
To nie ma ktoś jakiś szmat po, y, podartych czy coś.
Tak, to nie są żebracy, tak.
Nie, nie. Oni po prostu tutaj tak żyją.
Tam ktoś miał nawet osiołka. O, widzieliśmy i słyszeliśmy.
No i tutaj jeszcze będąc, spotykamy takie dziwne rośliny. W sensie to jest chyba zwykła roślinka, ale formę, którą przybierają, wyglądają dość abstrakcyjnie.
To są te ostre takie krzewy, ale one tak jakby oplatają kamienie.
No i są bardzo zielone. O, ten na przykład wygląda jak jakiś taki, nie wiem, jakiś mutant.
Co to jest? I wokół jest pełno takich. Tam jeden szczególnie tak fajnie wyglądał, o, jak oplatał kamień. Tak jakby go porastało jakieś. Taka klątwa.
Ale ładnie.
A widziałaś tam jak wejście do kamienia? Jakiś domek w kamieniu może. Wygląda jak sztucznie wydłużony. No i co tam masz ładnego?
No góry się wyłoniły w końcu i jakieś kolejne miasteczko.
A, tak, to miała być kolejna wioska po drugiej stronie tej przełęczy. No, patrz. Są te same góry, które widzieliśmy z daleka, ale tu wyglądają trochę lepiej, bo jesteśmy ich bliżej.
No szkoda, że odkryliśmy to miejsce tak późno i jutro wyjeżdżamy. Powiedzcie sami, czy to nie jest pięknie. No i muszę powiedzieć, że to jest cudowne miejsce, ta miejscowość Tafraoute. Yy, naprawiliśmy tu samochód, yy, chodziliśmy na hiking, dzisiaj właśnie uzupełniliśmy butle, jedliśmy super rzeczy, poznaliśmy wielu fajnych lokalców, naprawdę zadomowiliśmy się tutaj. Yy, jutro wyjeżdżamy, więc tak naprawdę to jest ostatni vlog z tego miejsca. Bardzo, bardzo mocno polecamy to, jeśli chcecie yy, przyjechać i mówię, zaznać trochę spokoju, ciepełka w zimę, ale też poznać bardzo tutaj taką, no poznać, poznać Maroko bliżej. Nie tylko właśnie z suków, tylko zobaczyć, jak faktycznie ludzie, ludzie żyją w małych wioskach, a ludzie naprawdę mówią tu po angielsku, więc w stu procentach się dogadacie. No i właśnie w tym miejscu kończę tego vloga. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie koniecznie kciuki w górę, napiszcie jakiś komentarz i pamiętajcie o subskrypcji, bo algorytm YouTube'a, żeby polecać moje filmy dalej, bardzo lubi takie interakcje. A za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.